Przeczytałem pokrótce. Nie wiem, czy to będzie takie super ekonomiczne, bo tutaj oszczędności, że ja pierniczę. Promo dla wszystkich 69 groszy za minutę. Pauza 9 groszy, cokolwiek to jest. A dla studentów 59 groszy. No nie wiem. Cena za dzień maksymalnie 89 zł. Za dzień dla studenta 89. Tu ma być rewelka. Jeszcze mam pewne problemy z aplikacją, bo już się zalogowałem, już mnie tam przyłączyło, ale jest tą zieloną linią zaznaczony obszar. I nie wiem, mam pytanie, zaraz sobie zadzwonię i się dowiem. Czy ten zielony obszar zaznaczony tą zieloną linią to jest obszar, gdzie można to parkować, czy obszar, poza który nie można się wybierać? Bo tak jakby to był tylko ten obszar do jeżdżenia, no to chyba jakaś kpina by była.
To znaczy tak, ten obszar na zielono zaznaczony, ten ograniczony zieloną linią, to jest strefa, w której może pan wypożyczyć skuter i oddać, że tak powiem, zakończyć jazdę. Natomiast poza tą strefę jak najbardziej może pan wyjechać, może pan również, że tak powiem, zapauzować skuter poza strefą, natomiast zwrócić skuter jedynie można w środku tej strefy.
Dobra, to w takim razie wszystko jasne. Bardzo dziękuję. Taka jeszcze sytuacja jest. Zawsze chciałem się zapoznać z tym iPadem Pro. No to jest taka możliwość, żeby się z nim zapoznać. 12,9 cala Wi-Fi plus LTE. No kurnia, zobaczymy, czy co to jest warte. Podobno mamy wyrzucać znowu komputery. Już że raz była akcja, że mamy wyrzucać komputery. Powiem wam, ciężkie jest i duże. No wydajnościowo ma być petarda, no ale zobaczymy. Na razie muszę to pokonfigurować. O tyle to jest wygodne, że przykładam jedno do drugiego i się samo to wszystko robi. Po prostu dla mnie to jest niezła lipa, że cały czas zostaje tutaj taka siatka ikon. 5x4. No przy takim wielkim ekranie, nie wiem. Aż to źle wygląda po prostu. No mamy niby ten dock na dole, że możemy sobie te rzeczy do tego doku zrzucić, no ale to nie wiem. No chciałbym to zagęścić, powiem szczerze. No tu będzie petarda, jeśli chodzi o wydajność, trzeba przyznać. Z tym się nie będę spierał, że to będzie wydajne urządzenie, bo to już wszyscy inni testowali i potwierdzają, że jest petarda. No nic, na razie wchodzi do mnie na kilka dni. Kurnia, jakie to jest ciężkie do testu. Informacja taka delikatna, bo jak się już pojawia to, to znaczy, że już wybrzmiała cała Brazylia i na pewno wybrzmiała cała Hiszpania, tak więc zrobiłem playlisty. Na Hiszpanię to już dzisiaj, a na Brazylię to dopiero za 2 dni, jak się skończą wszystkie filmy wrzucać, żeby już były publiczne, bo inaczej ich nie mogę za bardzo do playlisty dodawać. Znaczy mogę, ale i tak są niewidoczne, tak więc bez sensu. Także zrobię takie dwie playlisty. W opisie filmu zawsze macie link do Do playlist i oprócz tego będzie jeszcze taka sytuacja, że te playlisty są też na stronie mocnyvlog.pl. Tak więc jak ktoś jedzie do Hiszpanii, jakieś sugestie z mojej strony, no być może nie jakiejś super profesjonalnej, nie jest to przewodnik turystyczny, ale zawsze staram się pokazywać miejsca, jak mniej więcej wyglądają, czego się spodziewać, ceny, to zapraszam. A jak ktoś się wybiera do Brazylii i chce jeszcze zahaczyć o Argentynę i Paragwaj, to też zapraszam. Są też, wiem, osoby, które czekają, aż wszystkie filmy się pojawią i tak jak w Netflixie, wtedy całą playlistę, ciach, lecą jeden po drugim, żeby nie czekać na kolejny, tylko chcą mieć całą wyprawę za jednym razem. Tak więc dlatego teraz robię w ten sposób, że wyprawa jest daily vlogiem. Ja po powrocie, tak jak żeśmy ustalili, mam no, kilka dni na dojście do siebie, akurat te zaległe filmy wskakują. No i wracamy, tak jak teraz już widzicie, do regularnych daily vlogów. Zapraszam. Wczoraj mi jakoś ten North Fish posmakował, to i dzisiaj fast foodowo burgery mi wpadły w oko, no, bo zapomniałem, że tam są dobre burgery. Niestety nie największe, jak się okazuje, co przy fast foodowej diecie jednym takim strzale dziennym to trochę słabe jest, no ale nic. Wszedłem w Halloumi Burger. Burger, który w ogóle nie posiada w sobie mięsa, tylko ma tam ten główny składnik, gdzie zazwyczaj mamy mięso albo rybę. To tutaj jest ser halloumi, no po prostu ser halloumi, rukolka, jakiś tam fajny sosik oliwkowy. <clears throat> Przepraszam, naprawdę w porządku. Jeszcze jest wege burger i pamiętam, że on mi kiedyś smakował, ale może już jutro sobie trochę odpocznę od Northfisha, bo co za dużo to niezdrowo. Druga propozycja to był tuna burger. Też znana, już przeze mnie rekomendowana, też bardzo spoko. No szkoda, że to takie trochę za małe. Dwie takie rzeczy 24 zł, czyli idealnie mieszczę się jeszcze w tych limicie 25. Aczkolwiek nie jestem za bardzo przejedzony, powiem szczerze, i mam nadzieję, że jutro do obiadu jakoś przetrzymam. Coś sobie muszę wymyśleć na jutro, żeby było takie, no nazwijmy to trochę bardziej treściwe, żeby mocy było dużo. Dzisiaj z chłopakami się jeszcze umówiłem na mały zabieg. Jeszcze wracając do fast foodowej diety, bo tak sobie uświadomiłem, że poprzednia edycja, teraz mamy 2019, poprzednia edycja takiej ścisłej diety fast foodowej to ze 3 czy 4 lata temu była. A potem sobie trochę, no byłem na fast foodowej diecie, ale jeszcze dodawałem te wszystkie inne rzeczy, które w samej clue fast foodowej diety są zabronione. I tam było, wtedy wyświetlałem informacje wagowe. Myślę, że teraz bez sensu, żeby to robić tak na bieżąco, bo to są wahania jakieś śmieszne, wahania wielkości dobrej porannej kupy, za przeproszeniem.
Tak więc nie będę takiego cyrku tutaj robił, ale myślę, że po miesiącu zrobimy sobie takie podsumowanie, jak ten miesiąc wyglądał i czy się udało coś w dół, czy się udało coś w górę. Tak, no staram się, naprawdę się postaram teraz tak stricte się tego wszystkiego trzymać, żeby nie było lipy, co prawda z święta zapasem, ale myślę, że jakoś dam radę, żeby tam nie ulegać jakimś pokusom na wielkim, tak więc no będę, po miesiącu zrobimy podsumowanie i wtedy zobaczymy, czy to działa, czy to nie działa. Jakaś kosmiczna pukawa.
O, coś widzę, że sobie nie...
Tych Francuzów też chcecie, czy nie?
Ja Francuza, tak, głównie.
Tak?
Ja dwie bym chciał te takie...
A czarnego czy białego?
Czarnego, bo ja wolę do czarnych strzelać.
Czyli na białym tle, tak?
Na białym tle czarnego Francuza poproszę. To są te bartkowe?
Tak. A co? Nie, nie, ale o czym mówisz?
No które są bartkowe? Te co tu 1000 sztuk szły.
Tak.
I co, one były w worze, czy były w pudełkach?
Nie, w pudełkach eleganckie.
Te? Straszał teraz widzę. Się odzwyczaiłem od tego.
<laughs> Wariat już łeb pęka.
Nie, bo założę sobie chyba normalne te, bo mi...
Tak? Ale to wcisnąłeś to i co, nie działa? No, proszę, proszę, pierwsze wejście. Ło, coś ci ściąga w górę.
Co?
Magnes sufit, że tu jest zainstalowany.
No to nie czuć odrzutu, nie? Jest stabilne, zobaczymy jak efekt.
No i tak zaplanowałem. Tu i tu. Ależ otwarcie sezonu. Ależ mi brakowało postrzelania sobie. Bardzo mocno. A poszło mi arcydobrze, muszę przyznać. W dniu dzisiejszym. Bo mam nadzieję, że już w tym sezonie uda nam się jakoś ogarnąć bardziej dynamiczne zabawy, bo... O kurnia, asfaltują. Bo teraz, jak widzicie, nadal tarczowo. Nie ma żadnej innej możliwości, żeby sobie tutaj poćwiczyć, ale rzadko się zdarza. Znaczy, mnie się chyba zdarzyło pierwszy raz. Pierwsze rozgrzewkowe kilka strzałów było, a potem już sobie założyłem nową tarczę i wszystkie w czarnym. Co prawda we Francuzie, ale w czarnym. Testowane są <clears throat> i droższe sprzęty, takie jak chociażby to na warsztacie, ale już było testowane i macie na kanale Test Hub coś takiego, a nie mówiłem o tym, proszę bardzo. Chińska wersja MacBooka, jakżeż mogłoby być inaczej, i chińska wersja MacBooka za 199, tak więc czy to ma w ogóle szansę działać? Chińska wersja MacBooka oczywiście z Windowsem, bo nie może być inaczej, ale tak Stylizowany, no zobaczymy. No jabłko jeszcze wyciąć. I trzeba przyznać, że tak z wierzchu fajnie. No można sobie nakleić. To pewnie by się dało zetrzeć. I proszę bardzo. Jest chińska wersja MacBooka, jest chińska wersja MacBooka. Budzi się, budzi się. I kosztuje 199. Dobra, odsyłam was na Test Hub, jak ktoś jest zainteresowany takim komputerkiem, czy to w ogóle ma sens, czy to w ogóle działa, czy to się uda, czy się nie uda. Link w opisie, tradycyjnie zresztą.